Śpij, maleńka, śpij i niech twoje włosy razem z tobą w sen. Chciałbym o to prosić. Śnij, maleńka, śnij, że jesteśmy razem, że nie pędzi czas, chodź do diabła z czasem. Zbudź, maleńka, zbudź martwą miętkość dłoni. Oczom rozkaż blask, odsuń pewny koniec. Wstań, maleńka, wstań, czekaj tak cierpliwie, drżyj jak tylko ty. Pragnij jeszcze chciwiej. Żyj, maleńka, żyj. Jeśli nie po drodze, musisz sama iść. Pewnie ja nie mogę. Walcz, maleńka, walcz, choć o naszą pamięć. Niech już żadna noc nigdy ci nie skłamie. Płacz, maleńka, płacz, przez łzy żal wyśpiewaj. Wspomnij, jeśli mnie tam przy tobie nie ma.